Witamy serdecznie wszystkich hodowców.
Dzień dobry, witamy wszystkich hodowców.
Znajdujemy się dzisiaj w hodowli Marek Łyjak, w hodowli, w której będzie dzisiaj do zaproponowania 12 gołębi na aukcji. Pierwsza pozycja i pierwszy gołąb jest bardzo nietypowy, ponieważ jest to gołąb, który jako pierwszy opuszcza wasz gołębnik. Z waszej posesji nie były te gołębie sprzedawane.
Tak, nie były. Po 55,99 jeszcze żaden gołąb nie opuścił gołębnika, bo jest to nasz najlepszy lotnik, na którym zamierzamy zbudować naszą hodowlę, naszą markę, można powiedzieć.
Gołąb, który super się prezentuje, ma ocenę 5.0, przepiękny gołąb, no i też oddany taki trochę z serca, znaczy trochę, aż z serca, tak wyciągnięty z rozpłodu.
Wyciągnięty z rozpłodu.
<laughs>
To był dla mnie... Teraz nawet oglądając go, uświadamy sobie, jaki on jest ładny. No.
Okej, także po czym, z czego on się wywodzi i jaki to jest gołąb i z...
Gołąb ma numer 10175 z 23 roku, 424. Jego ojcem jest 5599, nasz najlepszy lotnik, który ma w tym roku 3,91 w maratonie z dwóch bardzo ciężkich maratonów pod wiatr, wszystkie na szybkości poniżej 1100. Ten gołąb tak, jest trzecim lotnikiem okręgu, pierwszym lotnikiem oddziału kategorii C w tym roku. W 23 roku był pierwszym lotnikiem oddziału kategorii B i drugim lotnikiem oddziału kategorii A. Gołąb ma w D w tym roku 55 koeficjent do wystawy, a w C ma 34. No trochę w D mu psuje takie dwa loty po 16 koeficjent, bo by miały koło 30 w D. I w C mu jeden psuje taki na 16, o połowę zbija. Ale ma 9 konkursów w ósemce oddziału i no fenomenalny ptak. No nie zapominając tutaj o matce. Matka to jest z gołębi, to jest półsiostra Boka Czerwonego, naszego podstawowego lotnika. Wywodzi się z gołębi Battenburg van der Merwe i z Olimpijki Michała Trójczaka. Gołąb naprawdę fenomenalny, budowa i pochodzenie dobre, także zapraszamy.
Tutaj się troszkę jeszcze zatrzymamy.
Mhm.
Gdybyś mógł przedstawić w takim skrócie dosłownie, jak sezon 2024 z perspektywy na wasze wyniki, bo to jest, może nie nazwałbym tego sezon życia, bo macie tak naprawdę sezon po sezonie życia, ale jak to wygląda w tym sezonie 2024, w tym konkretnie roku?
No. Tak. No. W sezonie 2024, jeśli chodzi o gołębie dorosłe, no to w każdej kategorii zajęliśmy minimum, no najgorsze nasze drugie miejsce było w każdej kategorii na gołębie dorosłe.
Także sezon naprawdę udany. W okręgu też mamy pierwszego wicemistrza w kategorii supermaraton, drugiego wicemistrza w kategorii B i w supermistrzostwie mamy trzecie miejsce. Także i chyba w 8 klasyfikacjach jesteśmy w dziesiątce okręgu. Na region też to dobrze wypadło, bo kategorię B mamy 8. miejsce, a supermaraton, jak się nie mylę, 7. miejsce. I mamy trzeciego lotnika kategorii maraton w okręgu, trzeciego lotnika rocznego i szóstego w regionie, w maratonie.
Czyli jednym, jakbym ja to miał tak określić, wyciągając ze swojego gołębnika rozpłodowego pierwszego syna najlepszego waszego lotnika, to w sumie mam nadzieję, że swojej hodowli nie osłabicie.
No nie, no myślę, że jeszcze coś się po nim uchowa. No, na ten moment jeszcze u nas gołębie są nierozdzielone i u nas są późno rozdzielane, także jak trafia się jakieś jajko po nim, także zostaje jeszcze do rozpłodu.
Jeszcze do odłożenia.
<laughs> Tak, coś gdzieś się podłoży.
Także co, hodowcy, zapraszamy do udziału w aukcji.
Zapraszamy.
Gołąb, który będzie jedynym wyjątkowym gołębiem do zakupienia, tym bardziej, że to jest samczyk przepięknej budowy. No i pierwsza pozycja w złotej ramce na aukcji PIGEBOOK z hodowli Marek Łyjak. Zapraszamy.
Zapraszamy.